Witam ponownie, z tej strony Autokomis Osowa. Dzisiaj do nas wjechało auto Renault Megane 1.5 DCI. Auto z 12 roku, przebieg 204 tysiące. Tak jest ładne, ma tam niewielkie jakieś ryski. Ja tu pokażę, tutaj ma coś takie malutkie. Komplet kluczy, dokumentów. Auto przyjechało świeżo z Niemiec, tu mamy błotniczek taki do spolerowania. Ale ogólnie auto jest bardzo ładne, zadbane. Ładna felga, LEDowe światła z przodu. Tutaj mamy tempomat, 4 szyby w prądzie. Fotele ładne, niepopękane, czy tam nierobione, 204 przebiegu. Klimatronik dwustrefowy. Mamy nawigację, tempomat, komputer pokładowy. Ładne, czyste, zadbane auto. Kluczyki, keylessy, karta bezdotykowa. Nie trzeba jej tam wkładać w dziurę. Parktronik z tyłu. Przyzwoite. Zapraszamy do oglądania zdjęć. Autokomis Osowa, auto sprzedawane z roczną gwarancją techniczną oraz z asystancją na całą Europę. Zapraszamy. Autokomis Osowa, dziękuję.